Pakiet edukacyjny programu Krótkoterminowa terapia par – Proces zdrowienia w uzależnieniu powstał z inicjatywy Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Jest odpowiedzią na potrzeby osób pracujących w lecznictwie odwykowym związane z koniecznością zintensyfikowania i rozwoju działań terapeutycznych w obszarze pomocy parze z problemem uzależnień. W przygotowanym pakiecie edukacyjnym znajdują się nagrania fragmentów 8 sesji krótkoterminowej terapii par, podręcznik krótkoterminowej terapii par. Przesłanki leżące u podstaw zbudowania programu terapeutycznego Krótkoterminowa terapia par były następujące. Uzależnienie od alkoholu jest chorobą wpływającą w zróżnicowany sposób na funkcjonowanie całej rodziny. Interakcje wewnątrzrodzinne, zwłaszcza te, które dotyczą diady małżeńskiej, mogą podtrzymywać rozwój uzależnienia, ale też i stymulować proces zdrowienia. Osoby korzystające z leczenia odwykowego, a pozostające w związku małżeńskim lub partnerskim, mogą na różnych etapach leczenia skorzystać z różnorodnych form terapii par lub rodzin. Zasadnym jest, aby praca terapeutyczna z parą stała się standardem postępowania w lecznictwie odwykowym. Oparcie terapii par na zasobach i procesach prężności umożliwia skuteczne poradzenie sobie z problemami, jakie wprowadziło do związku uzależnienie jednego z partnerów. Wyróżnić można trzy podstawowe cele krótkoterminowej terapii par. Pierwszym celem jest wspieranie pary w sytuacji, gdy jeden z partnerów podjął leczenie odwykowe. Podjęcie bowiem leczenia odwykowego najczęściej powoduje pojawienie się swoistego kryzysu w rodzinie. Związany jest on ze zmianą oczekiwań członków rodziny względem siebie, a często nawet ról w rodzinie. Kryzys ten może być pozytywnie rozwiązany, ale może również nasilić problemy w parze i w rodzinie. Drugi cel to rozpoznanie mechanizmów podtrzymujących uzależnienie czy współuzależnienie oraz identyfikacja i wzmacnianie czynników i procesów, które sprzyjają zdrowieniu. Trzecim celem jest wzmacnianie procesu zmian w kierunku poprawy funkcjonowania pary oraz rodziny wraz z dziećmi. Jak widać, podstawowe cele bardzo silnie opierają się na budowaniu procesów prężności i wzmacnianiu zasobów pary. Filozofia, na której opiera się krótkoterminowa terapia par, to nie tyle praca nad brakami, deficytami i trudnościami, ile wzmacnianie czynników chroniących i zasobów, które para posiada.
W programie krótkoterminowej terapii par podstawą rozumienia mechanizmów funkcjonowania pary jest myślenie systemowe. Odrzuciliśmy jednak deterministyczny model sugerujący, że określone wzorce interakcji rodzinnych mają prowadzić do konkretnych zaburzeń psychopatologicznych. Najważniejsze aspekty, które pozwalają lepiej zrozumieć funkcjonowanie pary i rodziny poddanej przewlekłemu stresowi związanemu z nadużywaniem alkoholu, odnoszą się do poznania dynamiki więzi w rodzinie i parze małżeńskiej. Więzi w rodzinie z problemem alkoholowym nie mają tylko pozabezpiecznego charakteru, a funkcjonowanie małżonków i rodziców może być zaskakująco zróżnicowane. Obecności zróżnicowanych czynników ryzyka, które odnosić się mogą nie tylko do uzależnienia, ale występowania przemocy, statusu socjoekonomicznego czy niekorzystnych rozwojowo interakcji między członkami rodziny. Prężności rodzinnej w postaci procesów i mechanizmów umożliwiających sięgnięcie do wewnętrznych i zewnętrznych zasobów chroniących przed dysfunkcjonalnością. Procesy te pozwalają na pozytywną adaptację w warunkach przewlekłego stresu. Czynniki ryzyka i ochrony są ze sobą ściśle powiązane, a ich dynamiczne i zmienne w czasie oddziaływanie prowadzi do różnorodnych efektów. Jak pisze Barbara Józefik, w myśleniu systemowym odchodzimy od metafory cybernetycznej do dialogu i narracji. Terapeuta przestaje być ekspertem, a staje się świadkiem zmian, jakie para wprowadza w swoje życie. Metody pracy krótkoterminowej terapii par są wysoce zróżnicowane. Po pierwsze, terapeuci korzystają z typowych metod dla terapii systemowej, do których należą na przykład pytania cyrkularne, pozytywne przeformułowania czy interwencje paradoksalne. Druga grupa metod to metody poznawczo-behawioralne. Dzięki nim m.in. formułuje się różne zadania, które para wykonuje zarówno w trakcie sesji, jak i w domu. Niebagatelną rolę pełni też psychoedukacja. Krótkoterminowość pracy wymaga zastosowania aktywnych sposobów uczenia się, dzięki którym para może szybciej zrozumieć funkcjonowanie rodziny, poznać swoje mocne strony czy zasoby, a dzięki odwołaniu się do nich szybciej poradzić sobie z trudnościami. Program krótkoterminowej terapii par obejmuje od 8 do 10 spotkań z parą. Dwa pierwsze spotkania to etap diagnostyczno-motywujący, którego celem jest nie tylko przeprowadzenie diagnozy problemowej, ale i zbadanie oraz wzmocnienie motywacji pary do pracy. Kolejnych 5 do 7 sesji dotyczy stricte terapeutycznych oddziaływań. Ostatnia sesja jest podsumowaniem terapii i wyznaczaniem dalszych kierunków leczenia i lub rozwoju. Obecnie omówione zostaną poszczególne etapy pracy z parą.
Na etap diagnostyczno-motywujący składa się konsultacja pary, diagnoza problemowa, określenie celów pracy terapeutycznej, uzgodnienie i urealnienie oczekiwań członków rodziny wobec siebie, a także analiza źródeł motywacji i gotowość do zmian, motywowanie do podjęcia decyzji, do wprowadzenia zmian ukierunkowanych na uzgodnione cele. Niebagatelne znaczenie na każdym etapie pracy z parą ma wspieranie abstynencji osoby uzależnionej. Kolejny etap wiąże się z oddziaływaniami terapeutycznymi nakierowanymi na rozpoznawanie problemów oraz wprowadzenie zmian. Składają się nań odkrywanie i wzmacnianie zasobów pary, szczególnie w kontekście wartości i potrzeb, poprawa komunikacji w parze i rodzinie, zmiana wzorców komunikacyjnych, wspieranie siebie nawzajem w byciu wystarczająco dobrym ojcem i matką, intymność w parze. Etap kończenia krótkoterminowej terapii par to spojrzenie wstecz na ostatnie tygodnie dokonywanych zmian i ustalenie kroków w przyszłość. Ważną rzeczą jest, aby terapeuta pamiętał, że w zależności od problematyki zgłaszanej przez parę poszczególne tematy można rozłożyć na dwie sesje lub pominąć, na przykład zagadnienie związane z rolami rodzicielskimi. Kończąc wprowadzenie do krótkoterminowej terapii par, należy podkreślić, że po pierwsze, program krótkoterminowej terapii par nie zastępuje specjalistycznego leczenia uzależnienia, wspiera proces zdrowienia i jest jego dopełnieniem. Po drugie, prezentowany program jest proponowanym schematem oddziaływań terapeutycznych wykorzystującym posiadane już umiejętności psychoterapeuty do pracy z parą, rodziną w kontekście krótkoterminowym. Terapeuta winien także znać problematykę uzależnienia w rodzinie. Po trzecie, w przypadku nieposiadania przez psychoterapeutę wymaganych kompetencji do prowadzenia programu krótkoterminowej terapii par, wskazane jest szkolenie z tego zakresu.